Ciężko sprawdzić umiejętność gabinetów kosmetologicznych, bo to też zwykle weryfikuje Instagram, a nie rzeczywistość. Natomiast te regulacje są niesłychanie potrzebne, ponieważ kiedy pojawia się powikłanie w gabinecie, który na przykład nie współpracuje z lekarzem, mam pacjentkę po podaniu nici hialuronowych w okolicy nosa, zakażona gronkowcem złocistym, no problem olbrzymi, wielomiesięczne leczenie, do tego zaburzenie, no już faktycznie widzenia siebie, to już możemy mówić o jakichś stanach naprawdę depresyjnych, no bo to się bardzo ciężko leczy. I co się stało? No gabinet kosmetologiczny nie odbierał telefonów i zablokował panią.
No właśnie wtedy pacjent pozostaje
Sprawa jest w sądzie, z tego co wiem. Ja tam też opinię pisałem dla tej pacjentki w tej sprawie, no ale o to chodzi, że lekarze są ubezpieczeni na tego typu sytuacje, ale przede wszystkim lekarz jest do tego uprawniony, żeby pomóc wypisać odpowiedni lek, a tam wystarczyło zastosować na początku szybciej odpowiednie leczenie antybiotykowe, przeciwzakażeniowe, nie byłoby żadnego problemu.
Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po pierwsze Pacjent.